To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem TomTom balansuje na krawędzi. Motoryzacja hamuje, ale biznes kwitnie. Holenderski gigant mapowania cyfrowego, TomTom, zaskoczył rynki, ogłaszając marginalny wzrost przychodów w pierwszym kwartale. To osiągnięcie, choć skromne, jest znaczące w kontekście spowolnienia na rynku motoryzacyjnym, który stanowi kluczowy segment działalności firmy. Motoryzacja w cieniu spadków. Segment motoryzacyjny, generujący ponad połowę przychodów TomTom, odczuwa presję związaną ze spadkiem rejestracji nowych samochodów w UE. Mimo to, firma zdołała przekroczyć oczekiwania analityków, co świadczy o jej zdolności do adaptacji w trudnych warunkach rynkowych. Biznes ratuje sytuację. Wzrost w segmencie technologii lokalizacji dla przedsiębiorstw, napędzany współpracą z gigantami technologicznymi, takimi jak Microsoft i Esri, stanowi jasny punkt w wynikach TomTom. Ten dynamiczny rozwój kompensuje straty w sektorze motoryzacyjnym, demonstrując dywersyfikację działalności firmy. Niewiadoma przyszłość motoryzacji. Pomimo optymistycznych wyników za pierwszy kwartał, przyszłość TomTom w sektorze motoryzacyjnym pozostaje niepewna. Firma otwarcie przyznaje, że ograniczona widoczność na rok 2025 jest wynikiem trwających wyzwań rynkowych. TomTom wykazuje odporność na spowolnienie w branży motoryzacyjnej dzięki dywersyfikacji swoich usług. Silny wzrost w dziale biznesowym pozwolił im zrównoważyć straty. Współpraca z kluczowymi graczami technologicznymi, takimi jak Microsoft i Esri, odgrywa kluczową rolę w strategii wzrostu TomTom. Przyszłość TomTom jest w znacznym stopniu związana z rozwojem rynku samochodów elektrycznych i autonomicznych, które wymagają zaawansowanych technologii mapowania i lokalizacji. Spowolnienie gospodarcze w Europie i ogólna niepewność rynkowa mogą nadal stanowić wyzwanie dla TomTom w nadchodzących kwartałach.